I hear your heartbeat to the beat of the drums. Oh, what a shame that you came here with someone. So while you're here in my arms, let's make the most of the night.
Siemaneczko. Gdzie ona? Wracaj! Wracaj! Hej! Zabierzesz mnie do D Z W? Zabierzesz, zabierzesz. Pisać nie umiem. Wracaj tu. Proszę cię. Bądź dobrym człowiekiem. Nie wiem, mogę wyścigi, które długo trwa, aby, to, aby je zaakceptować. No please! Ja chcę jechać do D Z W. Uuu, i fajny fiord, tak by the way. Ale wydaje mi się, nie wiem, nie wiem, ja nic nie wiem. No co za... Weź! Proszę, bądź dobrym człowiekiem i zabierz mnie do D Z W. Ma. Ma, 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 dobra, nie to nara. Proszę moich znajomych. Dobra, bądźmy normalni, napiszmy hejka. Dobra, tylko napisałam do Oliwii. Mam nadzieję, że mnie zabawę tam. Bo jak nie, to będę smutna. Proszę, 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 no nie, stój! Stój! A fajne są te nowe te animacje. O co chodzi? Zabierzesz mnie do D Z W. Jest! Dzięki! Jaka super! Da mi lajka. Będzie miała kredki. I widzicie, ja takie osoby lubię. Tu trzeba powiedzieć, wczoraj piłam. Nie wiem, o co chodzi. Jej, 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 jej. Tak, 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 tak. Ja jestem dobrym człowiekiem. Wiem. O kurczę, przegrałam. Dziękuję.
Czy... No, no ja się dobrze mam. Super, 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 super. Możemy tutaj budować reputację. A co będziesz robić? Cieszyć się. Słuchaj, Jasper, jak cię widziałam w Morland, to byłeś chudszy. Ej, on mnie nie słucha. Co, jaki niewychowany, dobra, wbijam mu na chatę. Z buta, z buta, z buta wjeżdżam jednym strzałem. Słuchaj, masz bardzo ładny dom, nie, ja ci mówię. O kurczę, wypadłam. O, to ona. To, to, to ja ci dziękuję. Dobra, e, nie przejdę przez płot. Ja chcę tędy jechać. Dobra. Ej, to nie działa. To, to jest przeciwko mnie. Jasper, jak wejdę do twojej chaty? Ale naprawdę, za niedługo będę mogła tu jeździć sama i będzie swagger. Dobra, do tyłu nie jadę, bo jeszcze mnie wywali. A to nie, to nie, to nic. Dobra, to, to się do tyłu nie daje. Ha, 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 no i co? No i co? Ej, czekajcie, na mapie mi się pokazuje, że jest zamknięte, czy zamknięte? <laughs> Ale troll face. Dobra, no to to byłoby już na tyle. Trzymajcie się i pa!